Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Szanowna Izbo, chciałabym prosić o to, aby te obrady były takie, o które walczyliśmy. Godne każdego człowieka, godne posła, godne posła przede wszystkim. Chodzi o konstytucję, chodzi o konstytucję. To nie jest rzecz, którą dostaliśmy w prezencie. My żeśmy ją wywalczyli. Dzisiaj, dzisiaj proszę tylko, żebyśmy się nie ośmielali jej zniszczyć. To po pierwsze. A dwa, bardzo proszę, bardzo proszę o szacunek do konstytucji. Bardzo was proszę, żebyście się zastanowili. Was również, bo wśród was siedzą moi byli koledzy. My żeśmy naprawdę przepłacili. Zaraz będzie trzynastego grudnia. trzynastego grudnia. Ciężkie lata dla nas stanu wojennego. Ciężkie lata dla nas stanu wojennego. Dokładnie pamiętamy, jak to było. Pamiętamy, jak błagaliśmy, żeby nas zrozumiano. Chodziło nam wtedy o demokrację. Chodziło nam o wolność słowa, którego tu nie ma na tej sali. Nie wspomnę o, nie wspomnę o szacunku do innego człowieka. Konstytucja.
Dziękuję, pani poseł. To nie był wniosek formalny.
Śmiejąc się na tej sali, chciałam wam przypomnieć, że o godzinie szóstej rano pukali do naszych drzwi i nie było wcale wesoło.
Pani poseł, to nie jest wniosek formalny. Pani poseł, będę zmuszony wyłączyć pani mikrofon.
Dzisiaj to może się powtórzyć. Ja się zastanawiam, mówię do wszystkich ludzi i naszych obywateli.
Pani poseł, to nie był wniosek formalny. Wysoki